Witam Was, moi drodzy. Nie ma się co oszukiwać, nie ma się co pudrować. Ta piłka personifikuje w tej chwili Real Madryt. Trzeba wszystko poszywać na nowo, trzeba nadać jakiś kształt, bo nie ma drużyny, jest gorycz porażki, jest sezon bez trofeum. W dodatku sezon bez trofeum przegrany w jeden tydzień. Jest kompromitujące odpadnięcie z Ajaxem Amsterdam po 1-4 na własnym Santiago Bernabeu. I teraz pytanie, kto przeprowadzi tą rewolucję w Realu Madryt, kto będzie tym trenerem, kto będzie tym frontmanem, bo umówmy się, Santiago Solari, wiem, że zabrzmi to bardzo może nieelegancko i przykro, ale jest już żywym trupem. Nie mam tu na myśli zombiaka, raczej mi się to skojarzyło z filmem Dead Man Walking, czyli na polski to było przetłumaczone przed egzekucją. No po prostu jest tylko pytanie, kiedy ta egzekucja zostanie wykonana. Być może już w poniedziałek, prawdopodobnie mecz z Realem Valladolid jest ostatnim meczem pod wodzą Santiago Solariego. No, dziwić się Realowi nie można. Ja sam bym też doradzał go, żeby po prostu zwolnić go z funkcji, podziękować mu jak najszybciej, bo jest 12 kolejek do grania do końca sezonu. Tych 12 kolejek to będzie cierpienie, cierpienie dla piłkarzy i ten trener tam już niczego nie zrobi, już niczego nie sprawdzi. Potrzebna jest nowa osoba, która spróbuje jeszcze w tym sezonie wydobyć jakiś potencjał z tych zawodników, z których Solari nie podołał, tak? Ci, z którymi popadł w konflikt, no, powinni dostać szansę od nowego szkoleniowca. Ten, kto przyjdzie, a powinien już przyjść teraz, natychmiast, no, dostanie sporo czasu, żeby jednak odsiać ziarna od plew, zdecydować się, komu dziękujemy na zakończenie sezonu, bo może wcale dzisiaj moglibyśmy wytypować parę takich nazwisk, ale może jeszcze pod nową ręką, za nowych rządów jednak no, odpalą, tak? Zaraz o tym jeszcze parę słów, ale chcę wam powiedzieć, że Santiago Solari, oprócz tego, że no zawiódł, tak? Zawiódł na tych trzech frontach, to jeszcze okazuje się, według statystyk, zauważyłem, że jest najgorszym trenerem w historii Realu Madryt pod względem meczów u siebie. Nikt nie miał gorszego procentu od niego. Wyobraźcie sobie 6 przegranych meczów na 14 na Santiago Bernabeu, czyli 42,86%. To jest zdecydowanie najgorszy wynik pośród wszystkich trenerów królewskich w historii. Dla porównania, kogo on zdetronizował w tej niechlubnej klasyfikacji Arsenio Iglesiasa, który króciutko prowadził Real i w 1996 roku przegrał 30% spotkań na Santiago Bernabéu. No to jest katastrofa, wiemy, to też odbija się na frekwencji, zobaczcie. Nie wiem dokładnie, jak ona wygląda, a jak ona będzie wyglądać w te 12 kolejek, kiedy Real się już o nic nie bije. Natomiast no, do czego innego są przyzwyczajeni ci kibice? No są do Campeones, tak? A tutaj jest drużyna rozbita, więc po prostu białe chusteczki i ciężko się dziwić, że gdzieś czytałem, że frekwencja w tym sezonie spadła na Santiago Bernabéu średnio o 4000 było mniej widzów niż w poprzednim sezonie, co i tak jest niewiele. Natomiast bywały mecze, gdzie tych widzów zasiadało tylko 40 tysięcy. Jak mówię, no co za stadion, jeden z najwspanialszych stadionów świata, jedna z najwspanialszych drużyn świata i taka frekwencja nie do pomyślenia. Teraz aha, dla porównania jeszcze tylko, jaki procent mieli ostatni trenerzy wygranych na Santiago Bernabéu. Zinedine Zidane, który jest tak bardzo wyczekiwany i namawiany, żeby wrócił. 11,4% wygranych meczów na Santiago Bernabéu. Carlo Ancelotti, tak bardzo niedoceniony, myślę, za okres swojej pracy z Realem, 7,02%. Jose Mourinho, kolejny silny kandydat, 5,6% tylko przegranych meczów z tych rozgrywanych na Santiago Bernabéu. Więc jak mówię, z całą sympatią dla Santiago Solariego, jest żywym trupem, jego dni są policzone pewnie na palcach jednej ręki, dałoby się je policzyć. I pytanie, kto teraz, tak? Jak prześledzić fora kibiców Realu Madryt na realmadryt.pl, jak rozmawiam z kibicami, których znam, jak czytam hiszpańskie media, no tym wymarzonym jest Zizou. Tak, no, który odszedł chyba, no nie minął jeszcze rok i żeby przyszedł od zaraz, jest do wzięcia od zaraz, prawda, niech przerywa ten swój urlop, odpoczynek od piłki, tylko że Zizou nie bardzo chce, to znaczy na pewno nie chce teraz, jeżeli to od czerwca, ale też nie jest przekonany, czy na pewno to jest dobry pomysł, żeby wejść do tej samej wody już teraz, kiedy tam grają piłkarze, z którymi dopiero co miał do czynienia. Jak przeczytałem taki komentarz bardzo znanego dziennikarza Riquelme, nie spowinowaconego z tym słynnym argentyńskim piłkarzem, on tam podał ciekawe argumenty, dlaczego Zidane nie chce. Dlatego, że on nie chce podjąć roli, którą właśnie odrzucił w czerwcu ubiegłego roku, kiedy odszedł. On nie chce Dokonywać rewolucji. Nie chce sobie ubrudzić rąk krwią zawodników, których musiałby zamordować, jeśli chodzi oczywiście o ich kariery na Santiago Bernabeu, ponieważ on im zawdzięcza chwałę, tak? On im zawdzięcza chwałę trzykrotnego triumfatora Ligi Mistrzów. On odchodząc powiedział, że ma świadomość, że więcej z tych zawodników by już nie wycisnął, nie ma prawa nawet, że po prostu potrzebuje Real nowego trenera i on nadal tak uważa. A ci zawodnicy przecież są jeszcze w dużo gorszej sytuacji niż byli, kiedy ich zostawiał, jeśli chodzi o nasycenie, wiek i tak dalej, i tak dalej. Przecież nawet Gareth Bale nie był w tak katastrofalnej formie jak obecnie, chociaż i u Zinedina Zidana był rezerwowym, choćby z ławki wszedł w tym pamiętnym finale Ligi Mistrzów. Poza tym, no teraz na pewno nie chce przyjść Zizou, bo te 12 kolejek to byłoby dla niego coś nie do wytrzymania. Jak mówię, no to są kolejki cierpienia, tak, które trzeba odhaczyć, zapomnieć i już myśleć o budowaniu drużyny na nowy sezon, o zawodnikach z wypożyczenia, którzy wrócą, a jest paru ciekawych piłkarzy. O tych, których sprowadzi. Pytanie, jakim budżetem na transfery kusi go Florentino Perez, ale jak mówię, dla Zidana, o argumenty, jakie padają za, co miałoby Zidana przekonać. No po prostu no jest to dla niego najważniejszy klub w jego sercu, identyfikuje się z nim. Mało tego, identyfikuje się z Madrytem, tam nadal mieszka jego żona, która nie chce się nigdzie przeprowadzać. Tam nadal przecież mieszkają i trenują jego synowie, no ale jest właśnie ta kwestia motywacji i tego, w jakim punkcie Real teraz jest. Zobaczcie, że Pep Guardiola, który też stwierdził, że już więcej nie może dać Barcelonie po tych dwóch triumfach w Lidze Mistrzów, po tych wielu, wielu, wielu trofeach, chyba 20 paru, odszedł, musiał sobie zrobić wolne od piłki, ale nie wrócił do Barcelony i nie wiadomo, czy kiedykolwiek wróci, a jeśli, to raczej nie w roli, nie na ławkę trenerską, może w roli dyrektora, może jeszcze kogoś wyżej, gdyby na przykład on jeszcze z tym swoim katalońskim szowinizmem, gdyby zawalczył o funkcję prezesa FC Barcelona, kto wie, jakby to się skończyło. No więc dlatego jestem sceptyczny i uważam, że to jednak nie będzie Zinedine Zidane. No bo jak mówię, tam trzeba dokonywać rewolucji. Zidane nie wydaje mi się trenerem na budowanie czegoś od zera. On był idealny, żeby wejść do szatni wypełnionej olbrzymim ego wylewającym się, prawda, przez drzwi i okna. I nawet nie spacyfikowania tych zawodników, tylko dopieszczenia ich swoim autorytetem. To jest, teraz Real jest w zupełnie innej sytuacji. Nie jestem pewien, czy to jest sytuacja optymalna, nawet dla kibiców Realu, żeby to właśnie w tym momencie przyszedł Zizou. Więc jeśli nie on, no to oczywiście drugim takim bardzo mocnym kandydatem, ale nie opcją numer jeden, raczej takim kandydatem rezerwowym wydaje się tutaj być Jose Mourinho, który po pierwsze też jest do wzięcia od zaraz. On mógłby od poniedziałku, tak, już tam być, zna klub, zna szatnię, zna ludzi, zna piłkarzy, co akurat może tutaj stanowić problem, bo ci piłkarze, których on jeszcze prowadził za poprzedniej swojej kadencji w Realu, wcale by go nie przywitali z otwartymi ramionami, a zwłaszcza Sergio Ramos, który teraz, no wiemy o tej jego scysji z Florentino Perezem tuż po meczu. Florentino Perez wszedł, powiedział piłkarzom po odpadnięciu z Ajaxem, że to wstyd, na co w twarz oberwał, ale co tu dużo mówić, prawdziwymi oskarżeniami, no, że sam tutaj zawinił, tak? Brak transferów. Natomiast on sam zarzucił piłkarzom brak zaangażowania i to jest też coś, z czym akurat mówi jednym głosem z Jose Mourinho, bo w tym słynnym studiu El Clasico, w którym był Jose Mourinho, on też diagnozował dokładnie po tym meczu przegranym, tym trzecim El Clasico w ostatnich tygodniach, czyli po 0-1, tym ligowym, Mourinho powiedział, że to był występ drużyny, która nie wierzy w siebie. Piłkarze Realu byli bardzo pasywni, od początku nie grali na wysokich obrotach. Jeśli grasz z tak topowym i uznanym rywalem, musisz dawać z siebie wszystko, tego tutaj nie było widać. I to samo mówi Florentino Perez, to samo zarzuca piłkarzom Realu, zresztą każdemu z osobna, z innych względów można by ten zarzut postawić. Wszyscy grają dużo, dużo poniżej swojego potencjału, od Thibaut Courtois po Karima Benzemę, a Jose Mourinho, no jeżeli nawet miałby wejść, jeżeli Florentino Perez i Real zdecydowałby się na rozstanie ze swoim kapitanem, czy innymi wielkimi, zasłużonymi piłkarzami, na pewno Mourinho będzie to o wiele łatwiej zrobić niż Zizou, który, jak mówię, który zawdzięcza chwałę Luce Modriczowi, Toniemu Kroosowi, Marcelo, Benzemie, Ramosowi, zwłaszcza w tych wygranych finałach Ligi Mistrzów, Bale'owi, a tutaj trzeba przynajmniej paru z nich odstrzelić. Mourinho poradzi sobie z tym doskonale. Pamiętacie, że podczas tej pierwszej swojej kadencji odstrzelił dwie gwiazdy i dwóch bardzo ważnych dla Realu piłkarzy. Obie ikony, choć oczywiście kiedy mówię o Raulu, no to była to gigantyczna ikona, ale i Gutiego wtedy też osobę bardzo zasłużoną i ważną dla Realu, więc on nie miałby żadnego problemu. Nie jestem do końca pewien, czy możemy już mówić o końcu Sergio Ramosa jako lidera i kapitana, bo z jednej strony oczywiście podpadł tym wykartkowaniem się bez sensu, zupełnie lekceważąc Ajax Amsterdam po całkiem niezłym meczu w Amsterdamie. Dlaczego on w ogóle uznał, że nie będzie go potrzeba w rewanżu, że koledzy sobie poradzą, jednak z drużyną, która pokazała się z całkiem niezłej strony, no widocznie uśmił go ten wynik 1-2, no ale wiemy, jak katastrofalnie bez niego spisuje się Rafael Varane na środku obrony. No i później ten mecz rewanżowy na Santiago Bernabeu oglądany w towarzystwie kamer. Sergio Ramos, który tutaj jest celebrytą, a nie liderem na boisku, nie piłkarzem. Ale oczywiście była ta sesja z Florentino Perezem, tylko że po niej już wiemy, pisze na tym na okładce Marca i AS, że nagle on przejął dowodzenie w klubie, tak? On wymyśla taktykę na Valladolid, on motywuje piłkarzy, on mimo że jest zawieszony za kartkę także w lidze, jedzie z drużyną, właściwie występuje w roli no, takiego trenera, tak? Dyrektora sportowego, więc jakby no, oczywiście zależy mu na tym klubie, ma go w sercu i tutaj pytanie być może nawet przed takim wyborem stanie Florentino Perez albo Jose Mourinho, jeśli to będzie on, a wtedy albo Mourinho, albo Sergio Ramos. Jak pamiętacie, z legendami sobie Mourinho radził, Raul, Guti, potem też konflikt z Ikerem Casillasem. No niestety obawiam się, że Jose Mourinho na Santiago Bernabeu, no to znów będzie to, co było wtedy w Realu, to będzie to, co było dopiero co w Manchester United. Grupki, ta grupa jest pro, ta grupa jest wtedy portugalska. Pamiętajcie, że kiedy odchodził Jose Mourinho, to powiedział, że zostawia w Realu, w szatni Realu trzy zgniłe jabłka. Miał wtedy właśnie na myśli Cristiano Ronaldo, Sergio Ramosa i Ikera Casillasa. No, Sergio Ramos ciągle tam jest i pytanie, jak to zderzenie. Ale też pamiętam, że w ostatnich tygodniach był, zresztą zobaczcie, tutaj w Sky'u jest ta wypowiedź Jose, Sergio Ramos pytany o powrót. Wtedy jeszcze nie było mowy, wtedy jeszcze ciągle Real liczył się w walce o tytuł i nie było mowy o odpadnięciu z Ligi Mistrzów. No ale już były spekulacje. Ramon Calderon wrzucił taką wiadomość, że już trwają negocjacje z Mourinho od nowego sezonu, niezależnie jak ten sezon się skończy i jednak w słowach pełnych kurtuazji Ramos znaczy powiedział, że mamy trenera i nie wiem, dlaczego mielibyśmy szukać nowego, ale Mourinho no jest to trener absolutnie z samego topu, czyli nawet to złe doświadczenie z Manchester United nie zmieniło obiektywnej opinii Ramosa o wielkości Mourinho. Argumenty za Mourinho jeszcze są natury, że tak powiem, transferowej, tak? No, wiadomo, że gwiazdami trzeba teraz wzmacniać Real Madryt, wymieniać gwiazdy. No jedną z takich pewniaków największych, która przyjdzie, no to jest Eden Hazard, bo o tym się mówi niezależnie od tego obecnego kryzysu. Eden Hazard, o którym peany wygłasza Jose Mourinho, tak jak już by był trenerem Realu, że on sobie doskonale poradzi w La Liga, że uniesie ciężar koszulki Realu, że będzie liderem, że będzie strzelał, że to będzie jego fantastyczny sezon, a sam Eden Hazard, choć wydawało się, że tam była szorstka przyjaźń między oboma panami, mówi, że to był najlepszy trener, z jakim miał w karierze do czynienia, bardzo go chwalił. Powiedział, że co prawda u Sarriego był taki moment, że lepiej mu się grało, ale jakby bardzo, bardzo docenia Jose Mourinho. A jeśli jesteśmy przy transferach, no to Jose Mourinho, kto jest agentem Jose Mourinho? Jorge Mendes, najsłynniejszy agent piłkarski świata, który ostatnio popadł w konflikt z Florentino Perezem i w Realu w tej chwili nie gra ani jeden zawodnik Florentino Pereza. Być może zatrudnienie Jose Mourinho spowoduje przełamanie lodów, spowoduje jakieś nowe otwarcie w tych relacjach i Real otworzy się na kolejnych zawodników Jorge Mendesa, ale też znalazłem takie opinie, że tak naprawdę w ogóle Mourinho nie jest wcale brany pod uwagę, tylko że bardzo by chciał, przebiera nogami i właśnie on z Mendesem powodują te przecieki do prasy, do mediów, to, że w ogóle się mówi o Mourinho w Madrycie, no to jest ta wynik presji medialnej poprzez kontakty i Jose, i Jorge Mendesa, świetne z dziennikarzami. Tak czy siak, Real potrzebuje nowego trenera i myślę, że to się rozegra właśnie między tymi dwoma trenerami, tak? Zidane albo Mourinho, bo kto właściwie jeszcze jest na rynku, po kogo Real mógłby sięgnąć? Jest Massimiliano Allegri, tak, trener Juventusu, ale pamiętajmy, że jeżeli odejdzie po tym sezonie, to być może to będzie taki najgorszy sezon Juventusu w ostatnich latach, przynajmniej w Lidze Mistrzów. Jeżeli za chwilę odpadnie z Atletico Madryt Juventus z Cristiano Ronaldo na pokładzie, no to to się bardzo negatywnie odbije na akcjach Massimiliano Allegrego. Ja słyszałem, że był przymierzany jako następca Spallettiego w Interze. Raczej tam się mówiło o wewnętrznym takim transferze, choć przecież dopiero co dwa sezony temu grał w finale Ligi Mistrzów przeciwko Realowi Madryt, tak? W finale w Cardiff, gdzie przynajmniej ta pierwsza połowa była bardzo, bardzo wyrównana. Zabrakło Cristiano Ronaldo. W pozostałe opcje nie wierzę i uważam, że są to trenerzy nie do wyjęcia w tym momencie. Jurgen Klopp nie odejdzie z Realu, do Realu Madryt z Liverpoolu, nie teraz, nie na tym etapie swojego projektu Liverpool, bez względu na to, czy wygra mistrzostwo Anglii. Jeśli nie, to będzie dalej o nie walczył. Jeśli wygra, to też nie chce mi się wierzyć, żeby chciał odejść do takiego klubu jak Real. To znaczy dla niego, tak, klubu no, skazanego na sukcesy. On raczej woli budować tu właściwie w Realu w tym momencie też trzeba budować na zgliszczach, no ale nie chodzi mu o najsłynniejszy klub świata, tak? Stąd najpierw Borussia Dortmund, teraz Liverpool. On stawia sobie takie wyzwania. Mauricio Pochettino, o ile nie wiem, czy nie jest przeceniany przypadkiem przez kibiców Realu Madryt, czy słusznie widzą w nim trenera na tej miary. Pamiętajmy, że no, Real raczej nie postawi na politykę grania młodymi zawodnikami, których by na przykład Pochettino gdzieś wypatrzył, promował. Na pewno Vinicius świetnie by się u niego rozwinął, ale czy to jest trener na... No, pamiętajmy, ten następny sezon również może być bardzo trudny i przejściowy i ciężko w nim będzie o trofeum. Taki trener, który jeszcze nie ma za sobą takich sezonów jak wygranych Lidze Mistrzów, jak Mourinho, no znów będzie problem z jego oceną i kto wie, czy taki sezon by przetrzymał. O ile w ogóle by go puścił Daniel Levy z Tottenhamu, bo pamiętajmy, że nie zrobi tego za mniej niż 40 milionów euro. Pochettino cały czas ma ważny kontrakt do 2023 roku. Więc słuchajcie, z tego wynika, że Jose Mourinho. Także dlatego, że u Jose Mourinho zawsze ten pierwszy sezon jest taki przejściowy, a uderzenie główne przypada na kolejny sezon. A tutaj, jako ten przejściowy sezon, można by ewentualnie potraktować tych 12 kolejek, gdzie on się zorientuje. Czy zostawiam Isco, czy pozbywam się Isco. Czy z Marcelo jeszcze coś będzie, czy niech idzie do Juventusu, tak? Czy Luka Modric, dajemy mu odejść, czy fatalnie grał na początku sezonu, ostatnio już trochę wrócił do równowagi, aczkolwiek to też nie jest ten Luka Modric. Czy odstrzeliwujemy i pozbywamy się Toniego Kroosa? Kogo kupujemy? On już sobie to przemyślił, ułoży jako środkowego napastnika. Jak wpasować Edena Hazarda? Czy potrzebuje Real drugiego środkowego pomocnika dla Sergio Ramosa, czy kogoś zamiast Sergio Ramosa? Tych 12 kolejek dałoby taki mini sezon Jose Mourinho i już od nowego sezonu może łatwiej by mu było ogarnąć. Ktoś, kto przyjdzie dopiero w czerwcu, zacznie się mierzyć z tymi problemami dopiero w czerwcu. Stąd nie chcę oczywiście typować, obstawiać, ale nos mi mówi, że to może być Jose Mourinho. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Czekam w komentarzach na Wasze opinie. Kto będzie nowym trenerem Realu? Kto powinien być? Bo najbardziej by tej drużynie pomógł, ale być może nie byłby w stanie, bo go nie da się sprowadzić albo sam nie będzie chciał. Więc kto Waszym zdaniem będzie? Czekam w komentarzach na Wasze opinie. Dziękuję serdecznie za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie suby, które przybiliście. I widzimy się już niebawem, bo przecież w niedzielę musi być Polgol. Gra Krzysztof Piątek w sobotę wieczór. W niedzielę musimy podsumować i jego występ, i Lewego, i pozostałych Polaków.